Cześć.
Cześć, co tak długo?
Byłem w sprawie pracy.
Tyle czasu?
O, było sporo kandydatów.
A byłeś u Karoliny? Nie wierzę.
Przecież ci mówię, serio. Wyznaczyła mi godzinę, musiałem się dostosować. Jak wchodziłem, to już inny wychodził.
A mnie się zdaje, że wcale u niej nie byłeś.
Gdzie?
A nie wiem, może w pubie? Chuchnij.
Żartujesz? Samochodem przyjechałem.
Chuchnij, mówię. No w pubie nie byłeś. To jej?
Skąd mam wiedzieć? Może jej?
Skąd się wziął tutaj ten włos?
Nie mam pojęcia. W różnych miejscach zostawiam kurtkę. Może się przypałętał, tyle świństwa lata w powietrzu.
Wiesz co? Takie włosy w powietrzu raczej nie latają. Co robiłeś?
To rozmawialiśmy o interesach.
A potem?
A potem podpisałem umowę i wyszedłem.
Przyjęła cię?
Mhm.
A ten włos?
To zaliczka. <laughs>